Nasza opowieść zaczyna się dawno, dawno temu w stolicy starożytnego Egiptu, Aleksandrii. W pałacu córy bogów, pięknej i delikatnej niczym kwiat lotosu, Kleopatry.
Dosyć!
Ja tylko twierdzę, że w kwestii kultury to Egipt bez przesady. Nie przeczę, że kiedyś coś tam znaczyliście. I owszem, ale obecnie popadacie w dekadencję. Dziś Egipt to ledwie rzymska prowincja.
Ledwie prowincja?
No ba.
O ile mi wiadomo, o Cezarze, to nie Rzymianie zbudowali piramidy.
Takie tam stożki.
A Sfinks? A latarnie na Faros? To co? Badziewie, tak?
No, nowe to one nie są.
Czy nowe, czy stare? Mój naród jest niedościgniony!
No tak, twój naród, twój naród. Masz grecką krew, kochana, więc o pochodzeniu to mi tu nie kać, co?
Dosyć! Chętnie ci udowodnię, o Cezarze, że Egipcjanie to wciąż wielki naród.
I co, portrecik mi machniesz na płasko? Hehe.
Nie, każę ci wybudować pałac tak dla odmiany.
Wiesz, bez obrazy, ale pałace już mam.
To będziesz miał jeszcze jeden w Aleksandrii, więc jak wpadniesz na prowincję, będziesz miał gdzie spać. Z tą różnicą, że ten będzie znacznie większy i wspanialszy od wszystkich pałaców, które widziałeś.
Większy i wspanialszy niż ten, który mam w Rzymie? No już to widzę.
Zobaczysz.
Nie od razu zbudowano Rzym. Kiedy mogę się wprowadzić? Za trzysta lat?
Za trzy miesiące.
Trzy miesiące?
Trzy miesiące? Trzy? Za trzy miesiące co do dnia będziesz miał pałac.
Plan trzymiesięczny, a to dobre. Ale zgoda, umowa stoi. Jak ci się uda, przyznam publicznie, że twój naród wciąż coś jeszcze potrafi. Aczkolwiek wątpię. Mm.
Nie, nie wątpię.